Siemaneczko, siemaneczko, widzowie, z tej strony jestem z was w kolejnym filmiku z Fortnite i w sumie ostatnim już filmiku e, w tym rozdziale, e, bo za chwilkę jest właśnie evencik, za równe osiem minut. No i tak sobie chilluję tutaj właśnie z kolegą, gramy sobie, znaczy czekamy sobie na ten evencik, myślałem tak sobie, nie wiem, pięć minut przed tym, przed rozpoczęciem eventu, e, rozpocząć nagrywanie, a tu nagle patrzę i się nawalamy w, z tymi, z tymi chrześcijanów, no nie? Sobie tak pomyślałem, kurde, nagram już ten odcineczek szybko, póki jeszcze e, w ogóle jest co... Po prostu pojawiły się nagle te potworki i ja sobie tak myślę, o kurde, dobra, to chyba mm, trzeba będzie zacząć już filmik, no nie? E, więc właśnie zacząłem filmik. Jeżeli widzowie chcecie więcej filmików z Fortnite lub innych e, gierek na moim kanale, subik, łapka, no i będzie więcej filmików e, właśnie na moim kanale, e, więc po prostu będę wtedy wiedział, że chcecie e, więcej filmików. Mm, więc no. Jest jeszcze ten, jak ja, nie, ja kompletnie widzowie nie potrafię budować na e, klawie. Przyznam rację, że w ogóle, w sensie zaczynam, może jakby tak powiem, zaczynam, kurde, budować na klawie, zaczynam się jakby uczyć budować na klawie, więc bez hejtu. Pierwszy raz w ogóle, nie, może nie pierwszy raz buduję na klawie, ale bardzo rzadko buduję na klawie, więc no, bez hejtu, proszę. A, widzowie, to jest taki stres, bo to koniec jakby rozdziału. Z czego można strzelać? O, ale zazdro, tam, tam w las. E, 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 dobra, strzelam tym. Haha. O, ale to nawala fajnie. Aha, pff, ja do mojego strzelam, chłopa. Hech. Za dużo zwykłego Battle Royale. Battle, Battle Royale. To już się przegrzało. Dobra, wiecie co, widzowie, ja sobie może się jednak przełączę na pada. Po prostu na padzie mi będzie łatwiej się grało. Chyba, o, dobra, działa wszystko. Więc no, będziemy teraz grali na padzie. Na padzie jakby bardziej ogarniam. Więc no widzowie. Czekamy, czekamy, czekamy na ten, ten, o, kolejny ten potworek jakiś sobie idzie. O, się szybko przegrzewa.
No to co, widzowie, no. Po prostu może zrobimy cięcie i widzimy się już, gdy będzie, no, nie wiem, parę sekund, może minutka przed eventem, żeby was nie zanudzać po prostu tym strzelaniem, no po prostu zwykłe strzelanie do potworów. Dobra, widzowie, została minutka do ym, no, eventu. To jakby rozpoczęcia tego całego bałaganu, więc czekamy sobie tą minutkę, niecałe trzydzieści sekund. A co to może być? No kto to tak strzela? Też bym tak mogę pokolapsować rzeczy. A, w ogóle przed chwilą miałem takiego trolla, widzowie. Ojej, trzy sekundy, dwie, jeden, zero. Ojej, widzowie, nie, ale ja miałem laga przez chwilę. Królowa sześcianu się śmieje. Wow, widzowie, to jest coś grubego. Uhuhu, uhuhu, uhuhu. No, na razie to dziwnie zaczyna. Nie, widzowie, ona wyszła. Ostatnia rzeczywistość. Co? Ej, co to? E, no, widzowie, to spoko, no nie? No ten. Tak o, po prostu sobie z dupy jakiś statek U F O po prostu wzięła. Dosłownie, tak osy po prostu go wyciągnęła nie wiadomo skąd i już, nie? Spoko, atakujcie nas, nie? Fajnie. Świetnie. Tam jest jeszcze większy statek. Nie no, kurde.
Mm, widzowie, świetnie. Kurde, świetnie. To wszystko to jest wielkaśny statek U F O. No to nie, to jest wielkaśny statek U F O, to już nie ma statku U F O. Wydawało mi się, że to jest takie ogromne, ogromne, ogromne. Ale jednak nie. I straciliśmy właśnie barierę. Królowa sześcianu się cały czas śmieje. O, ho, ho. I co my teraz mamy robić? Dobra, idę po prostu do niej. No, kurde. Chodź na one v one. No i co, no i co to jest? Co, co to jest? No nie no, widzowie.
Zniszczcie ich, moje dzieci.
Kto? Kto jest jej dziećmi? Mm, nie, spoko, nie. Spoko, spoko. O nie, no to jest ich więcej. To po to nam były te bronie, widzowie, po to nam były te bronie. Nie no, ale oni się chcą się do Glewina dostać. O, ale to nie, ja teraz będę może na daleko ich brał? Mam takiego kraka, że ja zaraz zadnę. Tam w ogóle ktoś umarł, naprawdę. Nie, ja nie chcę umierać, no ja pierwszy raz, jak teraz umrę, to będzie mój pierwszy raz, kiedy umrę na evencie. Dobra, dobra, nie wiem. Co? A, nie, spoko. Dobra, idę do Glewina, idę do Glewina, idę do Glewina, może mnie uleczy. Nie ma ucieczki przed ostatnią rzeczywistością. Dobra, Glewin, lat, Glewin, Glewin latuj, gra, latuj, ratuje. Tu dużo osób umarło na tym evencie. O, dobra, dawaj, dawaj. Dobra, mam sto kewa. Jeszcze raz może. Mm, mhm, mhm, mhm. No dobra, widzowie gdzieś nas zabiera, nie wiem kompletnie gdzie, nie wiem w ogóle, co się dzieje. O, Glewin. Jak na ratowaniu świata tak się tak trochę, to się tak trochę zrobiło. Mhm, statek matka i co teraz? Co teraz? Aha. Aha. Personelu jednego reżimu do pojazdu ewakuacyjnego.
Obudź go. Musiałeś zgrywać Chojraka, Jones. Wiesz, co się dzieje z chojrakami?
Może przeżywają i dalej walczą?
Nie tym razem. Wykonać. Nie, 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 nie. To nic osobistego, Jones. Chociaż sprawi mi to przyjemność. Niech ktoś sprawdzi, co to takiego.
Fundament! Ujeny. <laughs>
Niemożliwe. Widziałam twoją śmierć.
Przeszło mi.
O, wow.
Wróciłeś po mnie.
Obiecałeś mi, Geno.
No, ciebie też dobrze widzieć. Dobra, jaki jest plan? Ha, może być.
Jak spróbują mi przeszkodzić, strzelaj.
Ale przeszkodzić ci w czym?
Przed zabraniem nas na drugą stronę.
Chwila, co? A to sobie wezmę.
Nie, nie ma mowy.
Może troszkę szybciej, co?
Ma być szybciej, to pomóż.
No przecież pomagam!
Główny panel, żyrosystem, wyłącz go.
Jasne? Jak to zrobić?
Ach, wymyśl coś.
Wymyśl coś dobre sobie. O, mam. O, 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 o.
Gotowe. Zaczynamy fazę drugą.
Widzowie. Wow.
Widzę wętlarzy. Tędy wejdziemy. Zatrzymaj ich. Dobra, wycofujemy się. Teren bezpieczny. Widzimy się po drugiej stronie.
U, widzowie, ej, dobra.
Wszyscy za mną na mostek, tam będziemy bezpieczni.
O, jeszcze w ogóle z tym, z moim sąsiadem, przyjacielem. Chodźmy. No cóż, widzowie, na razie szykuje się fajnie.
Fajnie tak uciekać przed śmiercią. Świetny trening cardio.
Wow.
Pozwólcie, że ja otworzę.
No dobra, otwieraj.
Dobra, zagęszczajmy ruchy.
Dawać. Ja idę za nim cały czas. Bo to nie dobra.
O! Wariactwo!
O nie. Wow, co jest?
Nic się nie bójcie, zaraz sam przesunę sam.
Hmm. Widzowie, co mama?
Zaraz będziemy na miejscu i dam wam chwilę przerwy na oddech.
Nie mogę teraz. Za chwilkę przyjdę. Nagrywam ten odcinek. Raz, jeju.
Z nami panowie.
No za chwilkę przyjdę, mamo. Nagrywam odcinek.
Co za dzień, no nie?
Dobra, widzowie, teraz się pogubiłem totalnie i teraz nie wiem, gdzie mam iść. Ojej, o dobra, tepło mnie.
Uważaj, krawędzie są gorące.
Ej, ej, zepsułem się. O, dobra.
Spokojnie, ludzie, to epicentrum wyspy. Jesteśmy tu bezpieczni.
Mhm, no na pewno.
<laughs> To już ostatni. Udało się.
Gdzie moja broń?
No, chyba ją gdzieś upuściłem. W punkcie zerowym.
Mhm.
Dlaczego przez nią ciągle muszę cię ratować? Dobrze, udało ci się. I przyprowadziłeś pętlarzy.
Powierzchnia stracona, ale tu chyba będziemy bezpieczni.
To ma być bezpieczne?
Wytrzyma. Ma atest na ciśnienie tysiąca atmosfer.
No. A co ty?
Przygotuj się na pływanie!
O, widzowie, aż się dużo dzieje naraz. Szczerze powiem, wow. Ha, ha, ha. Dobra, ej, dobrze, ej, widzowie. Ale dobra, mapa i tak będzie na drugiej stronie, no. Okej. Dobra, widzowie, powiem wam tak, spodziewajcie się y, większego pobierania y, aktualizacji, ponieważ no, mapa jest widać, że większa. Więc pewnie będzie więcej pobierania. Pod wodę. Wow. Wow. Nie no, że to jest koniec eventu, no to słabo.
Nic nie mogę zrobić, widzowie, nie wiem, co się teraz dzieje. Nic nie działa, nie wiem, nic nie działa, nie wiem. Klikam sobie, pyk, nic nie działa tutaj. Klikam sobie tutaj, nic. Klikam sobie tutaj, nic. Klikam sobie tutaj, nic. Klikam sobie tutaj, nic, tutaj nic. Wszędzie nic, po prostu nie działa. Więc czekamy. Chyba jestem taki głupi, po prostu to już koniec eventu i teraz trzeba po prostu wyjść. Jest to bardzo prawdopodobne, <laughs> więc no w sumie to by było na tyle z tego odcineczka. Nara.